Po prostu gdzieś tam na tyle nasza dyspozycja dzisiejsza, nasza forma po prostu na tyle pozwoliła. No, rywalki były mocne, gdzieś tam nie ma tutaj już słabych osad i po prostu no, nasza osada była w stanie popłynąć tylko na to miejsce, na którym się uplasowałyśmy. Myślę, że każda z nas włożyła dużo serca i naprawdę gdzieś tam sumiennie pracowałyśmy w tych przygotowaniach, dawałyśmy z siebie wszystko na wodzie, tak jak i na lądzie, po prostu gdzieś tam no, na tyle tutaj w Paryżu wystarczyło. No, same jesteśmy jakby zaskoczone, liczyłyśmy na naprawdę bardzo dobre wyniki. No wystarczyło na tyle. Miałyśmy świetne humory, byłyśmy bardzo dobrze nastawione, gdzieś ten stres nie był na takim mega wysokim poziomie, tylko był taki motywujący. No i wydawałoby się, że wszystko po prostu idzie zgodnie z planem. My wierzyłyśmy w to, że jesteśmy super przygotowane i że możemy tutaj powalczyć o wysokie lokaty. No i z taką myślą też stałyśmy na starcie.